Cześć, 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 z tej strony Marcel Mikicki z kanału Mikrobikusty, czyli ja, tak, a dzisiaj już się widzimy w Minecrafcie po jednym odcineczku i dzisiaj właśnie, um, co, jak widzicie, tutaj jest już są brzozy i teraz sobie posadzi, posadzą drzewkę. Okej, wziąłem sobie więcej drzewek z mojej bazy.
Dobra, czekaj, zarysujemy o to wszystko tutaj.
Jeszcze zostały mi tam trochę brzus, ale na razie brzus nie
O!
A gdzie będzie przejście?
będę brał. Tutaj tak, tutaj tak.
A tutaj było wejście, poczekaj, tu było wejście na ten.
I tutaj tak, tutaj tak, tutaj
Bo trzeba zrobić tą yy, drabinkę.
E, no dobra, to zrób drabinkę.
tak, nie, tutaj,
Okej.
I w sumie, wiesz co, trochę, ten, trochę ta noc tu przeszkadza.
tutaj tak, tutaj tak,
O, zdecydowanie lepiej. Więc teraz, poczekaj, tu trzeba zrobić na pewno gdzieś jakieś
okej. Mm, ładne jest to
Zrobione.
biurko.
wejście do tego, może tutaj bym zrobił, nie, no tutaj jest ładne, ładne jest, naprawdę jest ładne.
Ja bym takie, zrobię takie biurka, ale takie, wiesz, drewniane, żeby to wszystko było takie ładnie naturalne.
Tutaj cena piasku, yy, mój kolega powiedział, że trzy złote, ale ja myślę, że
O, zobacz. Tu może być, o Jezu, jakie to jest wszystko wielkie w ogóle.
Czekaj, że ono jest za duże teraz.
zostanę przy tym, co zrobiłem, bo jednak na razie nie chce mi się zmieniać ceny.
To jest, tu może być biurko. Ławka też.
Naprawdę, na razie jest ok.
Chociaż nie, ja bym je zrobił o tak, zobacz.
A mi się by przydało trochę jedzonka, więc może dzisiaj nagram live albo sam pójdę po
Ławka, tu ławka.
Wszędzie będą.
jedzonko, wiecie, tam gdzieś w świat daleko.
Okej, może być.
Um, Jesus!
E, krzesło.
Człowiek, ale wiesz, że my robimy jedną rzecz źle.
I, jaką?
Że jak się przemienimy, to nie będziemy mogli tutaj wejść, bo to będzie za duże. Znaczy za małe.
Wiesz co? E, ja bym powiększył ten sufit o jeden.
No ale co z moimi...
Przynajmniej, przynajmniej, ale nie, to niech zostanie.
Ale...
O tutaj tu w tym miejscu.
Co?
Żeby był taki sufit, wiesz, o w tym, tu żeby można było skakać i tak dalej.
Hmm.
E, o, o, nie mogę krzesła postawić? E, przesuń się trochę.
Czekaj, bo ja, ja dekoruję.
O, o.
Tam są szkielety, więc na razie się nie muszę
Czemu nie mogę? O, mogę krzesło postawić.
Ja dekoruję.
martwić. A ja bym coś wyrzucił, no.
Teraz tu krzesło, mamy dwa krzesła.
O.
Mogę tą kamienną siekierę, bo już mi nie będzie potrzebna.
Na krzesłach możemy postawić jakieś książki albo dodatki.
A to mi może być potrzebne do zrobienia T N T,
Poczekaj, czy mamy jakieś takie coś?
Człowiek, wiesz, co my powinniśmy zrobić?
choćby można tak to ująć.
Co?
I...
Pik.
Um, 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 um.
Piknik, ale co tak na drzewie?
W ogrodzie.
Trochę inny jest, bo z innego drzewa oczywiście, ale tam już nieważne.
No okej, to jakoś można zrobić. O nie, liście nam tu giną.
Um, a właśnie chciałem...
O, dlaczego tak?
Nie wiem, o.
O nie, znowu tam też zobacz.
A właśnie dzisiaj...
E, chyba jakiegoś, brakuje tutaj drewna troszeczkę.
A! Jeszcze na święta zróbcie mi taki mały prezent, no nie wiem, czy jeszcze nagram, ale dzisiaj mi zróbcie taki mały prezent, jakbym nie nagrał na święta.
Trzeba tutaj drewno postawić. O, żeby to się jakby, żeby to nie ginęło. Dobra, teraz jest dobrze.
Zostawcie pod tym filmem dwadzieścia, dwanaście łapek w górę, będzie mi naprawdę mega miło.
Ja wiem, ja zrobię. A zaraz zobaczysz, bo
E, może nawet przebijecie ten próg, a więc...
Poczekaj, czy my tu potrzebujemy jakąś tablicę na Przykład. Poczekaj, bo to można, tu można jakiś kalendarz powiesić.
Mhm.
E, ja bym ten kalendarz dał o tu. E, może...
Jaki kolor?
Bo a... E, jaki kolor czego?
Jaki kolor ogólnie?
E, ja nie wiem, jaki kolor? Czy...
Twój ulubiony kolor to jest jaki?
E, pomarańczowy.
Okej.
Co ty robisz?
Nic.
E, e.
O. Czekaj tylko, gdzie by to postawić? O. I o.
O, żeby sobie siedzieć. O, to mam pomysł jeszcze jeden, poczekaj.
Jaki?
To ja mam pomysł, ja mam pomysł taki, żeby tutaj...
O, prawie spadłam.
E, e, <laughs> jak tu sobie siedzimy, zobacz, żeby to postawić, tylko musisz się przesunąć.
Aha.
A, a, o nie. E, o.
Ej, to w szkole tak można?
No bo wiesz, my tu możemy na przykład filmy jakieś y, dokumentalne oglądać. O, i, i oprócz filmów dokumentalnych, hej. Jeszcze oprócz filmów dokumentalnych, wiesz co możemy zrobić? Tak, żeby wiesz, że jak ktoś będzie patrzył, to oglądamy filmy dokumentalne. A jak ktoś nie patrzy, to, to mamy, mam takie coś specjalnego, patrz. O.
<gasps>
Żebyśmy sobie grali, zobacz. Tu będzie można sobie siedzieć i sobie grać.
Ale przecież ja...
E, oj, o, e, co tu się? Czemu spadłem?
Ja też spadłam w tak samy sposób.
E, <laughs> Okej. Coś tu...
Ale jak to tak?
E, jak siadasz, to chyba cię potem... E, <laughs>
Dobra, to jest tak wyrzutnia!
Coś tu się, coś tu się zepsuło, tyle ci powiem.
Ale to jest super, to jest tak wyrzutnia, patrz.
<laughs> Czy ja wiem?
Po prostu sobie siedzę, oglądam sobie telewizję. O nie! Mama woła na obiad.
<laughs> Tutaj szafkę postawiłem, o, żeby była. Coś zrobić innego. O, jest balkonik, pograć, coś zobaczyć.
E, przetransportowywujemy rzeczy.
Dla mnie, dla mnie to już wszystko, wiesz?
Em, nagrałem to przed chwilą, ale mi się nie nagrało, a więc musiałem od nowa nagrywać.
Teraz ja mogę postawić.
No i teraz weźmy, przetransportujmy te rzeczy, bo już wziąłem
Co chcesz? Chcesz?
Jeszcze ja bym wzięła z basenu y, tą lodówkę tutaj wstawić, żeby były zimne napoje.
swoje wszystkie rzeczy w ekwi- do, z ekwipunku i położyłem właśnie tam. A więc, no nie, no nieraz przekładam po prostu.
No w sumie. Ale, ale wiesz, to, to nie, bo tam nie ma prądu i się wszystko zepsuło.
Mm, a więc tak, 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 tak,
A, no tak, tak.
Dobra, a teraz to też nie działa.
tak, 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 aha, mhm, mhm, mhm.
No dobra, słuchaj, w takim razie y, nie musisz, myślę, że chyba y, nie musisz chyba wracać do szkoły.
Okej, wszystko wziąłem.
Nie było fajnie. Jeżeli to, jeżeli to jest ludzka szkoła, to ja tam nie chcę już wracać.
Czekajcie.
Ja, ja, ja nie wiem, jak oni traktują nowa uczennicę, od razu sprawdzian już. Od razu nawet do dyrektora idzie. Ja, ja, ja nie rozumiem. Wiesz co, ja wolę naszą szkołę tutaj w, w naszym drzewie.
A jak to się wystrzeli w, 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 E, P, W?
Mi też.
No dobra, ale teraz hej, zejdź, zejdź, zeskoczyć, na dół.
Okej.
Czemu?
No bo nie skacz, chodź, chodź, bo się musimy
Czemu?
A więc to już nie
pożegnać ładnie.
A nie możemy się...
będziemy wkładali tu, ale tutaj możemy to włożyć. A więc wkładamy.
Tak, tak, tak. Tak, dzisiaj się właśnie zajmujemy przy, y, przetransportowaniem rzeczy, bo y, no bo to, po to jest magazyn, żeby mieć tutaj rzeczy, a nie po to, żeby mieć po prostu magazyn. A więc y, tutaj już mi się kończy, a więc y, zaraz przełożymy. Ale na razie takie cenniejsze rzeczy jak to, to bądź żelazo weźmy do innego.
Are you ready to define your future in digital dentistry? Dentology will give you fifteen hours of unrivaled peer-to-peer insights into digital dentistry from fourteen international dental experts.
Um, no nie, to przemieniłem na to. Um, tutaj, tutaj włożyłem coś, tutaj są moje rzeczy, tutaj coś cennego włożyłem. Na razie nie włożyłem nic cennego.
Się pożegnaj na trampolinie?
A więc
Nie, bo nas nie będzie widać w ogóle. Tak więc yy, dzięki za oglądanie.
yy, yy, mogę coś tutaj jeszcze włożyć.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę i, i mam nadzieję, że podobają wam się tacy ma, mali, mali my.
A więc tak i tak. Teraz tej, tutaj to, to, to,
Mali my. W ogóle ty jesteś jeszcze mniejsza ode mnie. Pokaż. Wstaj.
Co?
to i
Jesteś mniejsza ode mnie, zobacz. Ja...
No bo ja jestem ogólnie od ciebie mniejsza.
to.
No w sumie fakt. Ale troszeczkę mniejsza jesteś teraz nawet też.
Teraz
Też się rozpadam. W takim razie dzięki za oglądanie.
lecimy po skrzyneczkę właśnie z mojej tej bazy.
Do zobaczenia w kolejnym i cześć!
Jeżeli tu coś mam oczywiście na początku do tej, skoro już jesteśmy obok tej szklanej. A więc tutaj nie ma nic. Naprawdę mega dziwne. No bo po to w sumie stworzyłem te bazy, żeby też trzymać. A tutaj coś jest? Też nic nie ma. A więc trochę dziwne. Lecimy sobie teraz, skoro tak, to mm, oczywiście tutaj mam jeszcze, mam tutaj jeszcze, ale to zaraz do, włożę jeszcze innej, a tutaj coś mam, nie ma, tutaj coś jest, nie ma, u góry są skrzyneczki i coś jest, bo jak tak to na razie włożę sobie, oczywiście nie ma i nie ma, okej. A więc dziwne, że nic nie ma, ale wiecie, że chciałam tutaj zrobić taki, taki jak normalny, taki domek, taki zwykły domek z dachem i normalnie ten, ale oczywiście mi to brzydko wyglądało dla mnie, no i oczywiście jeszcze jakieś tam to, jeszcze jakieś okno i to teraz wszystko brzydko <laughs> wygląda, więc naprawdę bez sensu, że ja to robiłem, nie wiem po co to robiłem, ale tak jakoś z przy, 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 z przy, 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 z przyzwyczajenia. Ej, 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 ej. Ja tu mam gdzieś milion skrzyneczek i gdzie się podziało te, to milion skrzyneczek? Eee, gdzie się podziało to milion skrzyneczek?
A, okej, dobra. Ja już wiem, gdzie się podziały, a najpierw wykopmy sobie drzew.
No przecież tutaj trzeba tą wodę
Nie, to właśnie
Okej, rozkopiemy sobie.
wykopać. Że co?
A więc...
No, że woda.
A że co woda?
No, że woda.
Tu, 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 tu,
A.
No, że domek w wodzie.
tu, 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 tu.
Ale to po, po co oni mają mieć... Po co im woda tutaj?
Okej.
No, oni tylko w wodzie.
Okej.
Znaczy nie, oni też na wodzie i na ten, więc możemy, zróbmy taki dwupiętrowy dom.
Ale czy twoi... Czy twoi... Czy twoi znajomi są ryby?
Nie. Znaczy, to prawie, prawie.
E, a, a,
Ale nieważne.
e, dobra, to, to w takim razie powiedz mi, co ja mam robić, ja sobie to zbuduję.
Okej. Tutaj wlatujemy i kładziemy sobie.
Ja jestem... E,
Musimy zrobić cały czas dom pod wodą, to będzie jedna
Oczywiście tutaj.
okej, okej.
część, a tutaj może, y, tutaj na...
Wezmę moje rzeczy ogólnie.
<laughs> No, no, no nie, ale ja się troszeczkę boję.
Okej, a więc e, właśnie odłożę, no wziąłem w, w sumie wszystkie rzeczy.
Ja, ja, ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja jedyne, jedyne ryby, z jakimi ma, miałem styczność, to, to są karpie na Wigilię i ja jestem, ja jestem, ja, ja nie wiem.
Poznacie moją tajną skrytkę, której jeszcze nikomu nie mówiłem. Miało to być na live dzisiejszym, ale no musiałem skrzyneczki, a więc
Wiesz, ja nie jadam ryb, jadam zwykłe ryby, więc to jest troszeczkę e, niemiłe
W sensie, no jak masz, jak masz
tak.
porównanie.
Poznaliście moją właśnie teraz tajną bazę.
znajomych ry, ry, ryby, to w sumie rozumiem. Wiesz co, ja tylko to oświetlę, e, a ty może, skoro podobnie mieliśmy tą wodę troszeczkę, zrób im ściany, co?
I te skrzyneczki zostały mi z no taką tajną skrzyneczkę, jaką tajną bazę. Tutaj mam takie rzeczy, które są dla mnie najcenniejsze.
E, jakiegoś tej, e, tego takiego, co to jest?
No drewno jest cenne, ale nie tak jak skrzynki, bo skrzynki to jednak dużo drewna, a tutaj
Co?
Im robisz?
Tak, ale one są takie tylko, żebyśmy mogli wyjść.
ja nie mam tak mega dużo, bo muszę chodzić praktycznie
Na razie, potem je
Aha, dobra, dobra.
codziennie i właśnie je
rozwalimy, wiesz?
Dobra, co, to ja zrobię, e, to ja zrobię tutaj na e, podłogę.
robić, a dzisiaj właśnie zrobimy skrzyneczki. Eee.
W sensie, bo mówisz, że oni mają, e, oni mają i na lądzie, i pod wodą,
Eee.
Tak.
prawda? Dobra, to ja im robię podłogę w takim razie. Pyk, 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 pyk. E,
Poczekaj, czy mógłbyś mi powiedzieć, na przykład jestem architektem, czy mógłbyś mi tutaj zdradzić, gdzie ma to być?
O, dobra, <laughs> jestem nareszcie. Um, tak, tak.
e, e, ja mam pojęcia, na razie, na razie ściany, zobacz, na zewnątrz, tylko tego dirta trzeba zakleić.
Tak, tak. Tak.
Jak, jak,
Tak,
Uuu, czym?
e, nie wiem, coś wymyśl, jakiś może, nie wiem, jak pod wodą to można niebiesko albo coś, tutaj są baseny.
tak, tak. Tak. Okej.
E, a ja tutaj na razie zrobię im podłogę.
Ej, no nie, ej, oni nie mieszkają w basenie, to jest niemiłe, musimy to zrobić jakoś ładniej.
Tak, tak.
E, Okej, no to, to słuchaj, w takim razie e, to jest e, dla, w twoją stronę idzie cała ta inwencja twórcza, ty możesz tutaj to spróbować zrobić.
Tak. Okej. Mm.
A ja na razie tutaj robię podłogę. Na razie robię ją ze zwykłego drewna, potem zrobimy dziury w tym drewnie,
Tak,
Mhm.
oczywiście szklane, żeby mieli y, zrobimy światło pod spodem, żeby nie mieli tam jakoś specjalnie ciemno.
tak. Tak, tak.
Więc na razie tylko drewnem trzeba to zapełnić.
E, tak.
Y, I myślę, że to podłogę jeszcze możemy zrobić, bo jak to są jakieś, jakieś rybo...
No niech będzie już tak, trochę brzydko, ale już niech będzie. I...
Zrobisz nie, po prostu zrób normalny domek pod wodą i troszeczkę domku nad wodą.
Okej, tak, tak.
Okej, czyli czekaj, tutaj zrobimy im ściany. Ja bym im zrobił ściany, zrobiłbym im ściany takie z...
Tak. I co, gdzie jeszcze?
E, Z, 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 z tego, jak to się nazywa?
Um, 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 um,
E. E.
No nie wiem, co to E.
um, gdzie tu jeszcze można?
Bardzo niemiłe wobec ich
Dob- dobra, tutaj położyłem i...
Nie jest masz, można, możesz spróbować.
Dobra, jakby odcinek się już nie pojawił, to jeszcze wam, no, jeszcze nie wiem, czy się pojawi, czy nie, może dwudziestego czwartego grudnia co najwyżej, ale na razie tak jeszcze z mojej strony, no, życzę wam wszystkiego najlepszego, udanych prezentów od, no wiecie kogo, już nawet nie będę wspominał.
Możesz spróbować.
Um, e, no, oczywiście od Miko- oczywiście od Mikołaja, oczywiście od Mikołaja, a więc <laughs> cześć, trzymajcie się, życzę wam wesołych, zdrowych świąt i papa, pa, jeżeli jeszcze nie będę wam życzył w następnym odcinku, a więc papa, pa, Elkowinka, zaproście znajomych do oglądania tego filmu, żeby dobić tutaj dwanaście łapek w górę na święta. Elkowinka, papa. Pa.